Orange Video Fest, druga edycja, czyli największe wydarzenie związane z polskim YouTube'em, właśnie stało się faktem. Jeśli myślicie, że YouTube nic w Polsce nie znaczy, zobaczcie to.
Kiedy 6 grudnia ubiegłego roku warszawski Torwar odwiedziło ponad 8 tysięcy osób, stało się pewne, że zorganizowana zostanie kolejna edycja. LiveTube zdecydował się zorganizować ją już po pół roku. 16 maja do Warszawy ponownie przybyli zatem fani YouTube. Ponadto wraz z Orange Video Fest odbyła się impreza Fantasy Expo Challenge, która przeniosła się z Wrocławia do polskiej stolicy. Uczestnicy otrzymali w ten sposób podwojoną dawkę rozrywki. Halę Torwaru podzielono na dwie części, aby oddzielić punkty programów poszczególnych wydarzeń.
To zależy też od miejsca. No, wiadomo, że Torwar rządzi się swoimi jakimiś prawami, hala we Wrocławiu jest też inna, więc tam jest to trochę bardziej jak koncert rockowy, a tutaj jest to trochę takie bardziej kameralne, można chodzić dookoła, no i są strefy w tym roku.
Z tego co wiem, to już mając doświadczenie z pierwszej edycji, poradziliśmy sobie lepiej.
A atrakcji było w tym roku naprawdę dużo.
Na wyższym piętrze znajdziemy stoiska z koszulkami, które można sobie zakupić u poszczególnych twórców. Jesteśmy na hali głównej Torwaru, to tutaj już wkrótce zgromadzi się kilka tysięcy osób, które będą uczestniczyć w różnych panelach dyskusyjnych, koncertach i wydarzeniach związanych z Fantasy Expo Challenge. Na stoisku Wii U każdy chętny będzie mógł zagrać sobie w jakąś grę. Zobaczmy, co tam mamy do dyspozycji.
Chodzi o to, żeby jak najwięcej pola zalać swoją mazią, tak, swojego koloru. Można sobie połączyć parę konsol, zagrać razem przez internet.
Oprócz tego chętni mogli pograć na PlayStation 4 w takie produkcje jak FIFA czy The Last of Us. Na odważnych czekało także stoisko z realistycznie odwzorowanym symulatorem jazdy. Największym zainteresowaniem cieszyli się jednak sami youtuberzy. A dla kogo przede wszystkim przyszli fani?
Dla którego z twórców tutaj przyszliście najbardziej?
Nervariena i Izaka najbardziej.
Dla Zdupy.
Też.
Na Izaka i na Tivolta, jeśli będzie.
<laughs> Dla Igora Ignacego i dla Jay Dąbrowski też.
Jay Dąbrowskiego.
No ja dla Roka przede wszystkim.
Dla Izaka.
Ja też.
Dla Izaka.
Czyli generalnie gaming, tak? A ktoś spoza gamingu jeszcze?
Myślę, że abstrahuję.
Dla Macieja Dąbrowskiego, aka z dupy, dla Roka, dla Abstrachuje, wielu innych, dla wszystkich.
Bardzo dobrze, że środowisko się integruje i fajnie zobaczyć, jak się nowi twórcy pojawiają. Na początku no, jest im trudno, ale no, z czasem pojawiają się i no, widzimy ich, tak? No, każdy kiedyś zaczynał, ja też miałem na początku trudno.
Młodzi twórcy zdominowali imprezę pod względem rozdawanych autografów i pozowania do zdjęć. Jednak na scenie głównej można było spotkać nieco starsze gwiazdy. To z ich udziałem zorganizowano panele dyskusyjne na przeróżne tematy. Nie zabrakło też większej niż w ubiegłym roku liczby koncertów, które miały być odpowiedzią na oczekiwania młodszej części widowni.
Z tego co wiem, to tak, to odpowiedź na oczekiwania widzów. Wydaje mi się, że po prostu bardziej koncerty pasują na tego typu wydarzenia. To stanowi większą rozrywkę dla zgromadzonych widzów.
Dla osób zainteresowanych YouTube pod względem biznesowym przygotowano szereg paneli dyskusyjnych, gdzie rozmawiano o internetowym wideo jako o platformie podbijającej serca coraz większej ilości osób. Druga edycja Orange Video Fest zakończyła się występem zagranicznej gwiazdy Sofii Karlberg oraz meczem Counter-Strike Global Offensive pomiędzy drużynami Penta i Gamers 2. Komentował, a jakżeby inaczej, Piotr Izak Skowyrski. Polski team spisał się świetnie, bo po zaciętej walce wygrał z niemiecką drużyną.
Bardzo ciężka sytuacja, Minichu niepotrzebnie wychyla. Jest jednak Szpero, który czyści, jeszcze jeden gracz, to Trouble, 1 na 2, próbuje walczyć. Ma defusa, od środka był tam nasz zawodnik, no i kończy Innocent! A więc mamy 16-8, tak się kończy mapa numer 3 Cobblestone.
Impreza będzie gościć w pamięci wielu osób jeszcze przez długi czas, bo nie jeden młody fan YouTube spełnił swoje marzenie spotkania z ulubionym twórcą. Kto wie, może wśród nich znajdują się przyszłe gwiazdy internetowego wideo.
Jest niezaprzeczalnym, że każdy z was, stojąc tutaj, jest inną osobą. Więc nie staraj się na siłę być kimś innym, bo i tak ci nie wyjdzie. Zadaj sobie inne pytanie. Kim jestem? Co jest we mnie niepowtarzalnego? Co chcę zostawić na świecie po sobie? Tak żebyś później, w momencie, gdy mówisz do ludzi, niezależnie od tego, ile mają lat, jacy są, jak oni myślą, nawet jak miałbyś dotknąć jedno życie, które dzięki temu będzie lepsze, to żebyś to zrobił.